Znany dziennikarz usłyszał straszną diagnozę. Lekarze popełnili fatalny błąd. Witold Szabłowski, uznany dziennikarz i reportażysta, 2 lata temu usłyszał diagnozę, która mogła zmienić jego życie: stwardnienie rozsiane. Lekarze ostrzegali, że wkrótce może być zmuszony do poruszania się na wózku inwalidzkim. Jednak, zamiast poddać się, Szabłowski postanowił szukać dalszych wyjaśnień. Ostatecznie okazało się, że lekarze poważnie się pomylili. W rzeczywistości dziennikarz zmaga się z inną chorobą. Witold Szabłowski znany jest z wielu sukcesów zawodowych, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Jego reportaże dotyczące praw człowieka czy tematów społecznych, takich jak zabójstwa honorowe w Turcji czy życie emigrantów z Albanii, zdobyły uznanie i nagrody. Jednym z najbardziej cenionych dzieł autora jest książka Jak nakarmić dyktatora, która powstała po kilku latach poszukiwań kucharzy takich postaci jak Saddam Hussein czy Fidel Castro. Gotowanie w cieniu śmierci. Rozmowa z Witoldem Szabłowskim o kucharzach dyktatorów. Witold Szabłowski usłyszał dramatyczną diagnozę. Witold Szabłowski w rozmowie z żurnalistą opowiedział o swoich doświadczeniach związanych z błędną diagnozą. 2 lata temu zdiagnozowano u niego stwardnienie rozsiane. Dziennikarz przyznał, że nie chciał zaakceptować tej informacji i postanowił szukać innych opinii. W wywiadzie wyjaśnił, że zawsze wierzył w prawo pacjenta do dalszych konsultacji, jeśli diagnoza nie wydaje się pewna. Na szczęście ja mam wdrukowane, że jak mówi ci coś lekarz i to ci się nie podoba, to masz prawo do drugiej opinii. Jak druga ci się nie podoba, to szukasz trzeciej. Ja jestem takim pacjentem, którego pewnie lekarze niespecjalnie lubią, bo jestem pacjentem aktywnym, poszukującym, kombinującym. I na szczęście ktoś mi powiedział rzecz, która może się okazać bardzo ważna dla kogoś, kto nas w tej chwili ogląda.
To znaczy, że borelioza i stwardnienie rozsiane wyglądają bardzo podobnie w rezonansie, ponieważ niszczą to samo. To znaczy, niszczą osłonki mielinowe w mózgu, mówił Szabłowski. Lekarze pomylili stwardnienie rozsiane z boreliozą? Dziennikarz ją podkreślił, że jego wrodzona dociekliwość skłoniła go do dalszych poszukiwań. Dzięki wskazówkom trafił na specjalistkę neurologii, która zajmowała się również boreliozą. Ona mi zleciła odpowiednie badania i okazało się, że to, co mi niszczyło osłonki mielinowe, to nie było stwardnienie rozsiane, tylko była borelka, wyjaśnił Szabłowski. Podjęcie właściwych badań pozwoliło na skorygowanie diagnozy i rozpoczęcie odpowiedniego leczenia. Witold Szabłowski apeluje do pacjentów o czujność. Witold Szabłowski zdecydował się opowiedzieć swoją historię, aby zwrócić uwagę na problem błędnych diagnoz w Polsce. Zaznaczył, że wiele osób jest leczonych na stwardnienie rozsiane, choć w rzeczywistości cierpią na boreliozę, której nie są świadomi. Jest w Polsce masa osób, która jest źle diagnozowana i leczona na stwardnienie rozsiane, którego nie ma, a jednocześnie cały czas wyniszcza ich borelioza, której w żaden sposób nie leczą, bo nie mają o niej pojęcia, podkreślił dziennikarz. Szabłowski swoją historią pragnie zwiększyć świadomość pacjentów i zachęcić ich do aktywnego podejścia w procesie leczenia.